Oto czaszka najprawdziwszego jednorożca. Gdy przyjrzymy się dokładniej, zauważymy, że z głowy stworzenia wyrasta długi, doskonale prosty, lekko karbowany niby róg. Ale tak naprawdę, co wręcz niewiarygodne, jest on zębem, konkretnie lewym kłem. Dziś wiemy, że ten niezwykły, mogący dorastać do trzech metrów długości, w cudzysłowie róg, należy do narwala, tajemniczego arktycznego walenia, który żyje na tak daleko wysuniętych na północ mroźnych i często skutych lodem wodach, że na temat jego życia wciąż wiemy niewiele. Najwięcej pytań dotyczy funkcji jego niezwykłego rogu. Choć hipotez jest wiele, wciąż brak jednoznacznej odpowiedzi. W średniowieczu wierzono, że rogi te sprowadzane przez podróżników z północy należą do legendarnego jednorożca, stworzenia przypominającego konia. Wierzono, że rogi te mają cudowne właściwości, potrafią leczyć z ciężkich chorób czy chociażby uzdatniać wodę do picia. Płacono za nie ogromne pieniądze. Żyjąca w szesnastym wieku królowa Elżbieta zapłaciła za róg jednorożca równowartość dzisiejszych sześciu milionów funtów. Rzekome rogi jednorożców w swoich skarbcach posiadali także polscy królowie Zygmunt trzeci Waza oraz Jan trzeci Sobieski. W jednorożce oraz ich magiczną moc wierzono aż do osiemnastego wieku, kiedy to rozwijająca się nauka zaczęła powoli obalać mity. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym ósmym roku narwal został opisany i sklasyfikowany przez Karola Linneusza, a nadana mu wtedy łacińska nazwa naukowa obowiązuje do dzisiaj. Legendy o jednorożcach pojawiały się w różnych kulturach już od starożytności, a sprowadzane z dalekiej północy rogi narwali miały w ich powstawanie zapewne istotny wkład. Podobnie zresztą jak rogi żyjących na afrykańskich sawannach oryksów. Choć dziś w sensie dosłownym w istnienie jednorożców nikt już nie wierzy, jednorożce wciąż funkcjonują w kulturze. Symbolizują coś rzadkiego, tajemniczego, unikatowego, wyjątkowego. Wróćmy teraz do naszej czaszki. Tym razem zamiast jednego rogu widzimy tu aż dwa rogi. Wciąż jest to czaszka narwala, lecz tym razem jest to bardzo rzadki przypadek. Można powiedzieć, że ten osobnik, mimo iż ma dwa kły, jest jednorożcem, w znaczeniu czymś wyjątkowym. Jest jednorożcem wśród narwali. W naturze dwurogie narwale obserwowane są bardzo rzadko. Statystycznie dwa kły ma jeden na pięćset osobników. Generalnie co do zasady tylko samce posiadają te charakterystyczne długie kły. Stanowią one przerośnięty lewy kieł. Kieł, czyli trzeci ząb. Także u ludzi kły są większe i bardziej spiczaste niż pozostałe zęby. U typowych drapieżników bywają jednak zdecydowanie większe, na przykład u kotowatych. Bywają także wielkie u świniowatych, dzików czy guźców.
Na myśl przychodzą też wielkie zęby słoni. Rzeczywiście, kreatywność natury u słoniowatych pod tym względem bije wszystkie inne zwierzęta. Zwłaszcza jeśli sięgniemy do wymarłych trąbowców, które przed milionami lat bardzo licznie zasiedlały Ziemię, o czym opowiadałem w odcinku poświęconym wymarłym przedstawicielom tego rzędu. Trzeba tu jednak pamiętać, że u słoni te wielkie zęby zgodnie z definicją nie są kłami, a siekaczami, czyli nie trzecimi, a pierwszymi w szczęce zębami. Słonie mają ogromną diastemę, czyli szparę pomiędzy siekaczami, a w tej szparze mieści się trąba. Stąd też nazywanie słoniowych ciosów kłami jest błędem. U narwali natomiast te długie rogi rzeczywiście są kłami, przerośniętymi, bardzo przerośniętymi kłami. Tutaj fantazja matki natury dorównała trąbowcom. Te potężne kły są proste niczym strzała i posiadają spiralny wzór. Rowki przypominają świder bądź gwint śruby. Kieł rośnie przez całe życie, a zatem u osobników najstarszych jest największy. Co ciekawe, niektóre samice narwali również posiadają ten długi, wystający kieł. U płci żeńskiej jest on jednak mniejszy i występuje tylko u około piętnastu procent samic. Pytanie za sto punktów. Po co? Po co w ogóle natura wyposażyła narwale w tak dziwaczny śrubokręt na głowie? Jak wspomniałem, narwale żyją na północy, często pod lodem. Jak wszystkie walenie oddychają powietrzem atmosferycznym, a zatem co jakiś czas muszą zaczerpnąć powietrza. Gdy lód całkiem zamarznie i na krze nie będzie żadnej przerębli, uduszą się. Jak wyliczono, płynące narwale średnio co półtora kilometra muszą się wynurzyć, by zaczerpnąć powietrza. Zdarza się jednak, że błędnie szacują odległość lub z innych powodów grzęzną gdzieś w lodowej pułapce i masowo giną. W tysiąc dziewięćset czternastym roku zaobserwowano aż tysiąc martwych narwali. Do dziś zdarzają się podobne obserwacje w Arktyce. Czy ten specyficzny róg może w jakiś sposób pomóc uniknąć uduszenia pod lodem? Owszem, narwale wbijają swój gwintowany róg od spodu w krę, a następnie obracając się wkręcają się nim w pokrywę lodową, by dostać się do powietrza. Zaskoczeni? Słusznie, to oczywiście ja was teraz wkręcam. Róg narwala, choć przypomina korkociąg, nie służy do wkręcania się w lód. Badania dowiodły jednak, że pełni on istotną rolę w zapobieganiu śmierci z powodu uduszenia pod lodem. Gdy kły narwali wzięto pod lupę, okazało się, że jak przystało na zęby, są one silnie unerwione. Sami doskonale wiemy przecież, jak silnie nasze zęby reagują na zimne czy gorące za sprawą unerwienia.
U narwali kły są duże i jeszcze lepiej niż u nas unerwione. Ich kły, jak pokazały badania, nie tylko reagują na zmiany temperatury, ale także na zmiany zasolenia. Zauważono, że nawet gdy nieznacznie tylko zwiększyć zasolenie wody, u narwala natychmiast wzrasta poziom kortyzolu we krwi. Krótko mówiąc, zwierzęta się niepokoją. Wzrastający poziom zasolenia powoduje u nich stres. Dlaczego? Największe zagrożenie dla narwali, oprócz drapieżników, do czego jeszcze wrócimy, stanowi zamarzająca kra. Drapieżniki i lód odcinający dostęp do tlenu to dwa największe koszmary tych zwierząt. Co ciekawe, gdy powierzchnia oceanu zamarza, to w danym miejscu gwałtownie podnosi się poziom zasolenia. Sól nie zamarza, zamarza woda. Lód wyciska z morskiej wody sól, stąd podnosi się jej poziom. I tu właśnie jest pies pogrzebany. Gdy poziom zasolenia gwałtownie wzrasta, dla narwali jest to sygnał alarmowy. Uważaj, pilnuj się, robi się niebezpiecznie, możesz się udusić, nad tobą tworzy się kra. Narwale, jak oka w głowie, muszą pilnować dostępu do powietrza. Koczują zatem przy przeręblach całymi stadami, pływając w tę i z powrotem, by uniemożliwić całkowite zamarznięcie tafli. Tworzą w ten sposób niby sadzawki na bezkresnych pustyniach lodowych, a nawet całe ścieżki. To dla nich być albo nie być. Błąd na tym polu może przyczynić się do masowej zagłady. Tę zależność narwali od dostępu do tlenu wykorzystują niedźwiedzie polarne. W czasie zimy lód bardzo się rozrasta, przez co zdarza się, że narwale oraz podobne do nich białuchy zależne są od kilku, a czasem nawet tylko od jednego oczka w grubej pokrywie lodowej. W takim właśnie miejscu zasadza się niedźwiedź i co rusz ponawia ataki, raniąc poszczególne walenie. W końcu doprowadza do wycieńczenia i zabicia któregoś osobnika. Dla niego to sytuacja idealna. Walenie są uwiązane w danym miejscu. Znajdują się między młotem a kowadłem. Z jednej strony muszą nabierać powietrza i pilnować, by tafla nie zamarzła, a z drugiej strony muszą unikać drapieżnika. Sytuacja patowa, bo oba te zadania wzajemnie się wykluczają. Białuchy żyją praktycznie na tych samych wodach co narwale. Są tak blisko z nimi spokrewnione, że zdarza się, iż oba te gatunki krzyżują się wzajemnie. Wiadomo, że do takich sytuacji może dochodzić, gdyż kiedyś na brzegu znaleziono martwą hybrydę białuchy i narwala. Białuchy nie mają jednak wielkich kłów, a mimo to doskonale dają sobie radę w tym samym środowisku co narwale. Czy zatem hipoteza o wykrywaniu zasolenia wystarczy, by wyjaśnić istnienie kłów u narwali?
W dwa tysiące siedemnastym roku udało się sfilmować z drona niespotykane do tej pory zachowanie narwali. Zaobserwowano, jak narwale przy pomocy swoich długich jak włócznie kłów polowały na ryby. Oczywiście nie nadziewały ich na nie, a po prostu wpływając w ławicę wymachiwały nimi, ogłuszając ryby na podobnej zasadzie jak robią to merliny czy ryby piły. Wskazywałoby to na bardzo ważną funkcję kłów narwali, ale że zjawisko to zaobserwowano tylko raz, trudno ostatecznie stwierdzić, czy jest to typowe i częste zachowanie. Narwale żyją na dalekiej północy, w nieprzyjaznym dla człowieka środowisku, stąd też trudno jest obserwować i badać naturalne ich zachowania. Jeżeli jednak rogi narwala pełnią jakąś istotną, przystosowawczą funkcję, to dlaczego posiadają je głównie samce, a większość samic ich nie posiada? Wskazuje się na wiele hipotez tłumaczących funkcję kłów narwali. Zasolenie, polowanie, funkcje komunikacyjne, a być może kły też służą do obrony czy rozbijania cienkich tafli lodu. Ale skoro tak, to i samice powinny je posiadać. Wszystkie, nie tylko piętnaście procent z nich. To, że mają je głównie samce, wskazuje z kolei na funkcje godowe rogów. Rogi narwali prawdopodobnie są także czymś w rodzaju ogona pawia. Imponują samicom i stanowią dla nich wskaźnik wieku, siły i sprawności samca. Co zatem z wcześniejszymi hipotezami? Większość z nich posiada przecież sensowne argumenty. Czy zatem różne hipotezy tłumaczące funkcje rogów narwali się wykluczają? Przykład ten mówi nam także sporo o nas samych. Szukając rozwiązania zagadki tego tajemniczego morskiego jednorożca, chcemy mieć jedno sensowne wyjaśnienie. Nie tylko w biologii funkcjonujemy w ten właśnie sposób. Człowiek lubi proste wyjaśnienia. Te skomplikowane dla wielu są już zbyt niejasne i zbyt zawiłe. To dlatego teorie spiskowe tak chętnie zdobywają poparcie. Tymczasem świat, natura to bardzo skomplikowany system zależności i powiązań i nie zawsze jest tu miejsce na proste odpowiedzi. Organy, części ciała i funkcje organizmów to zazwyczaj wypadkowa wielu czynników. I tak też jest zapewne w przypadku tajemniczego kła narwala. Różne hipotezy, różne funkcje rogu wcale się nie wykluczają, wręcz przeciwnie. To, że róg pełni rozmaite funkcje, tym bardziej potwierdza jego zasadność. Pióra u ptaków nie tylko służą przecież do latania, ale także dają doskonałą izolację termiczną, a także dzięki rozmaitym barwom i pióropuszom świetnie sprawdzają się również w rytuałach godowych i na polu rozrodczym. Znów mamy tu do czynienia z wypadkową wielu funkcji.
Krótko mówiąc, ten dziwny, mogący dorastać do trzech metrów długości kieł narwala po części jest narzędziem, po części czujnikiem temperatury, zasolenia, a po części orężem godowym. Mało tego, tych funkcji może być więcej i mogą one się zmieniać w ewolucyjnej historii, a także mogą pojawiać się nowe funkcje w toku ewolucji. Nasza dłoń jest niesamowicie wszechstronna, o niezliczonych funkcjach i nieskończonych wręcz możliwościach manipulacyjnych. Bez niej Homo sapiens nie podbiłby świata. Kto by pomyślał, że rozpoczęła ona swoją ewolucyjną karierę zaledwie jako prosty narząd do chwytania gałęzi i zrywania owoców. Oto magia natury. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.